Róże, brązy. Nie mam założonego kompletnie highlightera, ale jaja.
Serdecznie witam na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko. Jeśli masz ochotę, to tutaj możesz postawić mi kawę. Link znajdziecie w pierwszym komentarzu. Bardzo dziękuję i zapraszam na film.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na kanale Beauty 65+, na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko, na kanale stworzonym przeze mnie po to, aby panie w wieku eleganckim i nie tylko przekonały się, że kobieta, która zrobi sobie makijaż poprawny, ładny, ukrywający jej wady, a wydobywający na światło dzienne jej zalety, urody, zamiast ostrzykiwania i innych inwazyjnych, plastycznych zabiegów. O, w ten sposób. Kochani moi, z czym dzisiaj do Was przychodzę? Ano przychodzę do Was z prostym makijażem dla każdej pani od 0 do 150, takim rozświetlającym, jasnym, słonecznym, wiosennym, wiosenno-letnim makijażem, kochani. Paletki, której użyję do tego, to jest ta z Eveline. Ona jest wszędzie dostępna, ona jest bardzo dobra, choć tania z Eveline. I właśnie dla takim dostępnym dla każdej pani, dla każdej kieszeni zrobię sobie makijaż. Oczywiście, że można to wszystko przełożyć na jakieś drogie palety, kto ma, która będzie miała kolory takie lub podobne do tych, których będę dzisiaj używać, kochani. Na twarzy mam pielęgnację Dr. Piericot, Art Deco i no, pod oczy i kochani, Pariens ogólny krem. O, z peptydami, kochani moi. To jest mój podkład. W tej chwili on mi się najlepiej wygląda na mnie, na mojej cerze. I z tej samej firmy, kochani, wzięłam sobie troszeczkę, popudrowałam twarz. Ja ją później też zapudruję. Estée Lauder, tak, dobrze pokazałam, nie? Potem ja tę twarz też zapudruję porządniej tym pudrem, bo jak jedno i drugie się ze sobą zgadza, to jest super. Aha, jeszcze mam z Maka podkład na oczy, pod, jak to się nazywa, bazę na powieki mam z Maka, a na tę bazę dałam, kochani, ten kolor, ten róż z tej paletki, którą będę wykonywała makijaż. Być może, że sięgnę po coś z Glam Shopu, żeby może bardziej był świetlisty, chociaż nie wiem, nie, zobaczymy, jak to się dalej wszystko przełoży. Podkreślam jeszcze raz, że jest to makijaż, kolory, jeżeli ma się taką paletę w podobnych kolorach, żeby można sobie, nie musi nikt koniecznie kupować tej, nie? <laughs> Tylko po prostu jak się ma w podobnych kolorach, to proszę małpować ile wlezie, kochani. A zatem zapraszam na makijaż. Mieszam te dwa kolory takim pędzelkiem puchato-płaskim. Ten kolor i ten kolor oczekuję i sobie, kochani, go tutaj nakładam i rozblendowywuję do góry, żeby było tutaj tak samo. Cienie są rewelacyjne. Proszę ja was, sami zobaczcie, w jakim tempie ja je tutaj nakładam. Robię sobie wyciągnięcie w górę, bo to jest zawsze dobre. Panie, które na przykład już nie mogą wyciągać w górę tego, to Wam pokażę, jak, znaczy tak możecie, prawda? Tylko zaokrąglacie tutaj sobie i jak z jaskółki już nie możecie, albo nie umiecie, albo nie chcecie, to Wam pokażę, jak zrobić ala jaskółkę taką, która się spodoba każdemu. Jeszcze raz może tego bardziej, tego, o. No patrzcie, no człowiek dotyka i to samo się rozprowadza. No. Co jak widzę, no dobra, ludzie zbierają drogie palety, oczywiście, każdy ma swojego świra, nie? Ja mam świra, kochani, no wiecie jakiego mam. Ja mam świra, moi drodzy, od okładkowego. Zapomniałam Wam powiedzieć, że brwi zrobiłam tą kredką z Stars from the Stars. Znalazłam ją w końcu. Mówię, w przyrodzie nic nie ginie. No i na to nałożyłam, kochani, o ten. Łuk brwiowy mam rozjaśniony moim białym korektorem i Carrarą doklepany. I kochani moi, bierzemy ten sam pędzelek, maczamy w tym najbardziej brązowym i sobie tutaj ten koniec troszeczkę przyciemniamy, nie? O, Koniec. I w załamaniu troszkę ten i podjeżdżamy sobie, robimy sobie od razu troszkę oko większe. A czemu nie? Prawda? Sobie troszkę oko większe robimy. I moi drodzy, i moi drodzy, i moi drodzy. I bierzemy ten taki satynowy najpierw i dodajemy sobie tu. Tak myślałam, żeby klej dać, ale nie każda z Was ma klej, prawda? A jak się odpowiednio dużo nałoży, to i tak się będzie trzymać. No. Po prostu. I tyle. O. Jeszcze raz. Kiedyś robiłam tą paletką makijaż. To jest paletka raz użyta i odłożona, tak jakby. No i teraz ten bardzo, i wiem, że wyszedł mi bardzo fajny ten makijaż. I teraz tą taką, o, bardziej jakby błyszczącą. One są idealne do pomarszczonych powiek, popatrzcie. Idealne są. Po prostu pasują jak ulał i jak złoto. Jak ta lala, jakby mi dziadek mój powiedział. I teraz ten najjaśniejszy. Uj, zahaczyłam pazurem, no. Badamy. O. O. Jakieś ciężko. Nie wiem, czy będzie go słychać, czy nie. W każdym razie ciężki jakiś samolot. Duży, ciężki leci. O, i tak sobie. Nie? Prawda? I tutaj jeszcze też możemy trochę dołożyć, żeby tu było świecące, o, wewnątrz. Po prostu. Po prostu i więcej nie trzeba. No i bierzemy teraz ten płaski, a wąski. Tym najciemniejszym maczamy i sobie tu robimy przy nasadzie rzęs, kochani, ciemniej. No i jak ktoś chce, ale osypują się, osypują się. No ja nabieram za dużo i nie otrzepuję. Tak wygląda, że się osypują. I sobie można tu, prawda, zrobić, o, jaskółkę. Taką małą jaskółkę, która, prawda, będzie tak oko przyciemniała. Tutaj też do... Bo i tak tutaj pomiędzy rzęsami poczernimy, żeby to wszystko jakoś wyglądało, nie? Prawda, prawda, prawda czasu, prawda ekranu. Osypanam jak nie wiem. No i teraz z taką o, zaznaczoną jaskółką sobie to zostawiamy. Przechodzimy z tym, można przejść, no, oczywiście trzeba na dół, na dolną powiekę, więc będę czyścić, no trudno.
I kochani moi, dla pań, które nie chcą, nie lubią, nie mogą, bierzemy normalny, znaczy ten pędzel taki płasko, nie? I sobie jeszcze raz w tym brązie maczamy i go sobie tu po prostu rozblendujemy. O, tak, o, o tak, nie? Że tu będzie ciemniej i jeżeli są zmarszczki opadające, to bardzo głęboko, okrągłymi ruchami, tak jak ja tutaj, o, nie? Po prostu wcisnąć ten cień i go rozblendować, tutaj na dół zostawić i praktycznie nasz cały makijaż robiony cieniami już jest zrobiony. Ale wiecie co, ja tutaj mam taki jeden cień, on mnie kusi strasznie. Bo to jest taki toperek, a taki fajny, żeby o, i to jest to. Po prostu klepu, klepu, patrzcie. O. Klepu, klepu i wyklepu. O. I jest inny już. O. Prawda? Taki, nie taki różowy, ale taki, nie? O. Klepu, klepu i wyklepu. On jest taki szorstki, nie? Ale te drobinki są małe i oko nie będzie bolało, to wiem na pewno. I sobie tu go, nie? Klepu, klepu i wszystko pięknie wygląda, prawda? Prawda. Jak się człowiek przyłoży, to wszystko pięknie będzie wyglądało. Trzeba się przyłożyć, poćwiczyć, po prostu nie stresować się, że ja nie umiem. Ja też nie umiałam. Ja też nie umiałam. Właśnie gdy będę musiała powtórzyć jakiś makijaż z początków i zrobić go teraz. O, taki film. Napiszcie, czy chcielibyście taki, bo sama jestem ciekawa, jakby to było. Nie? Bardzo ciekawa jestem. Także, o, i proszę Was uprzejmie, to możemy sobie dalej i wyżej, i jak nam się chce, poklepać, porobić i oj. I o. I praktycznie jest już ten makijaż zrobiony. Ja, moi drodzy, sobie to wytrę pod oczami i zaraz wracam, bo mnie denerwuje to takie, te brudy mnie denerwują. No i kochani, jestem i sobie tutaj jeszcze wyrównam, o, trochę rozblenduję. O, to samo tu. Chore oko? Chyba nie. Jak się położy, przyciemni rzęsy, to chore oko przestanie po prostu istnieć. Co my tu mamy? Taki płaski, półokrągły.
I w tym, no, otwórz się, najjaśniejszym, pierwszym z brzegu sobie zrobimy tak. I co jeszcze? Coś jeszcze chciałam. A tu jeszcze tak delikatnie sobie tu jeszcze pociągnąć, o, żeby było. Prawda? Prawda. Czasu, prawda ekranu, pociąg sanitarny. I tak, proszę, ja was tym niebieskim, nie trzeba więcej niczego dodawać. Do tego praktycznie teraz tylko rzęsy i tu wypełnię między rzęsami kredką z tą Kiko, ona coraz krótsza. No i zrobię rzęsy, zrobię resztę twarzy i zaraz do Was przychodzę. Ano kochani, muszę Wam powiedzieć, że mi tu kredka wyskoczyła między rzęsami za wysoko. No. I ja sobie tutaj, wiecie, tak delikatnie i tutaj też, żeby było tak samo, tą, a z tym, oj, ono tu wkłada, a tym pędzelkiem sobie po prostu to, o, żeby było ciemniej. I już będzie jeszcze ciemniej. Można też o więcej, nie trzeba, odrobinkę. A zatem, kochani, mój cały makijaż. To by było na tyle, moi kochani. I co? Mam nadzieję, że... Aha, nie. Jeszcze co użyłam? Użyłam, moi kochani, pomadkę Giordani Gold, a na nią, moi drodzy, niebieskie ten połysk z tej palety. Twarz przypudrowałam już, jak mówiłam, tym on Estée Lauder. Brązy. On oczywiście, brązy oczywiście moja ulubiona Danessa. Na pewno kupię sobie drugą, jakby ta się skończyła, bo jest rewelacyjna. Róże. Róże jak zwykle, kochani, z Lunar Beauty. Co my tu jeszcze mieli? Róże, brązy. Nie mam założonego kompletnie highlightera. O, teraz dopiero o czymś zapomniałam. No to nic, nałożymy go razem. Nałożymy go sobie o tak delikatnie tu. Ja się zobaczę też trochę w lusterku. Delikatnie, bez przesady. O.
No, jest lepiej naprawdę. Troszeczkę jak się świeci, a może to przyzwyczajenie, nie? A tu już jest pomadka, więc nie będę, tylko odrobinkę jest, patrzcie, odrobineczka, on się świeci. Nie ma lepszego. Nie znam lepszego. Moim zdaniem nie ma lepszego jak ten od Kitulca. Kochani moi, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że mogę dalej takie kolorowe, wiosenno-letnie makijaże zrobić. Ja sobie jeszcze tutaj tą chusteczką podciągnęłam, żeby było takie bardziej wyciągnięte. Panie, które tutaj nie mogą zaokrąglić, tylko tak jak było zaokrąglone dotąd i bez przesady można odrobinkę wyciągnąć, bo to wyciąga oko. Jak się dobrze wblenduje, to się wblenduje i w zmarszczki. Nawet widzicie, specjalnie nie widać, jak to się położyłam na to, moi drodzy, te świeciste, delikatne brokaty z tej paletki. Paletka jest tania, ale rewelacyjna. Naprawdę, może konkurować z każdą jedną najdroższą paletą spokojnie, moi drodzy. Także jak nie macie, to kupcie. Polecam bardzo. Bardzo mam taką nudę i jeszcze jedną miałam, ale ją chyba oddałam. Teraz nie pamiętam, trudno mi powiedzieć. Kochani moi, dziękuję Wam, że jesteście, że przychodzicie, że kciukacie, że jesteście tacy dla mnie dobrzy przede wszystkim, że jak wchodzę, czytam wasze komentarze, to mi kamień z serca spada. Dzisiaj jest 24 marca, jest czwartek. Filmik pójdzie w sobotę albo w niedzielę, no bo trzeba go jeszcze złożyć. Dzisiaj są 3 miesiące, były już o 13:05, gdy umarła moja córka. W związku z tym, żeby jakoś to, wiecie, przeżyć, przyszłam tutaj do Was, zrobić sobie makijaż. Nie wiedziałam jaki, nie wiedziałam co i tak dalej. No i powiem Wam, <laughs> czy przestałam, czy mniej boli. Nie, kochani. Nie mniej, ale inaczej. Ja się czuję, jakby mi wyrwali kawał wnętrzności ze mnie. I została ogromna, wielka, rozpaczliwa dziura, pełna tęsknoty i pełna żalu, że dlaczego nie ja? Dlaczego nie ja? Przecież ja jestem ta starsza i ja powinnam odejść, a nie moja w kwiecie wieku 45 lat, 15 maja, piękna, mądra kobieta, jaką była moja córka. Ona ze mną zawsze, ten ból zawsze będzie. Raz będzie bardziej z nim można wytrzymać, raz nie będzie można wytrzymać.
Jest na YouTubie taka Agnieszka, ona mieszka w Anglii. Jest jej kanał, jeszcze jak on się nazywa, Kolejny dzień, tak. Jej zginął tragicznie syn też w kwiecie wieku. I my się, piszę do niej od czasu do czasu, my się rozumiemy, staramy. Ona wie, co ja mówię, a ja wiem, że ona to rozumie. I nie życzę nikomu, nie życzę żadnej matce takiego, proszę ja was, zdarzenia, bo życie traci sens, naprawdę. Żeby nie koty, żeby nie mój syn przede wszystkim, wnuczek, to już mnie by to nie było, powiem wam szczerze. Kochani moi, jeszcze raz dziękuję wam, że jesteście i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa.